Siema widzowie, z tej strony PatryqGD i witam was w kolejnym odcinku z crafted kropka p l i dzisiaj gramy znowu z Kacprem.
Siema.
I nareszcie mam anielski miecz. Mam tylko pięćdziesiąt na koncie. Jak można tutaj zauważyć.
pięćset.
A, pięćset.
Kupisz mi diament? Żebym zrobił sobie hełm?
Jaki diament? Diament?
Hmm?
Ale tylko jeden diament?
Tak.
Okej. Sklep.
Idealnie masz tyle, żeby kupić go. Potrzebuję diament, żeby zrobić swój hełm.
A dobra. No teraz zero na koncie.
No i co z tego? Zaraz ci dam więcej, ja mam sześćset tysięcy.
No, Kacper sześćset tysięcy ma, dawaj chodź. Masz.
Dzięki, nara.
Anielskiego miecza to ci nigdy nie dam, wiesz.
No i co z tego, ma netheritowy, który jest lepszy.
Oj, oj. No.
Mhm. Na tym war-, na jednym z warpów, który ocenialiśmy po tamtym odcinku z oceniania warpów, czyli ten zero zero zero, można używać tam Ender Pearl.
Hmm. Tak. Można?
No.
O kurde.
O, kraftowa szkierka. Pomyliłem. No i skoro patrzę,
Nie wiem. Ten anielski ma trzy, ma siedem obrażeń przy ataku, a tak naprawdę ma dziesięć obrażeń przy ataku. A ten mój nederytowy miecz będzie już niedługo niepotrzebny.
i dasz mi.
Dobra. I mam nowe szablony na secie. Takie oto. Chciałem prezydenta tu napaść.
Super, niezniszczalność trzy tylko.
No.
Działa na kolejne.
Nowy łuk. Trójząb możecie kojarzyć z, z innego odcinka. Pra, prawie dwa staki spoczonego kamienia.
Super, nie ma niezniszczalności.
Przyciągająca wędka. Mieczyk sobie wezmę. Mogę na odcinek. Mm, Okej. Ja na działce. Okej, okay, ja na działce. Knight pewnie będzie chciał się tepnąć. Więc zaraz go pewnie zaakceptujemy. Może zaraz... O, dobra. T P A C. Może zaraz w kasyno pogramy.
Jest, nareszcie!
O co chodzi?
O, i bagietek też przyszedł.
Knight, jaki masz kanał na gdzie? Na... Na YouTube. Trzy. O, dobra. Kuj, nakarm pieski. Cyk i cyk. No siedzą. Aha, dobra. Um. Spo. Spo. Okej.
Super, mam całego super. Dobra, idę na deksiki.
O kurde. Za wulgaryzmy kogoś. Na dziesięć minut dali mu to. O no, odwiedzimy sobie coś. Na przykład spawna. No. Spawna warto odwiedzić. Hmm. Julcia D D W F. Jakiś nubek. Selna Shulkera. Ej, Don K M C już jest elita. A, Kacper. Weź, weź załóż normalnie guseta, którego masz.
Nie.
Dlaczego?
Wyzywam nopki na P V P.
Po co? Będziesz się uzbierał w netherytowego seta potem?
Nie.
A pokaż, jaki masz seta.
Schodzę czy wielczą trąbę. Co?
A, jeszcze nie masz. Dasz klucz?
Po co ci?
A o czym dziś? Mm, nie wiem. Znowu.
Typowa rozgrywka.
Z...
No trzymaj ten klucz, policzę.
Nie wiem. Prawie szmaragdy, kurde. Andezyt.
D Z. Dzięki. O. A ile masz lat, bo pokuszę? Zgadłeś. Gdzieś. Zgadłeś. Podaj. O D C podam. Teraz czekamy. Czekamy, aż będzie propozycja. Otrzymano. O, mam G G. Okej. Pewnie zaraz zadzwoni. Okej. No, piszesz, dobra.
No to napisz, no to jak nie chcesz, to nie dzwoń.
To przez telefon. Okej. Przez telefon niech zadzwoni. dwanaście minut filmu. Halo?
No.
No teraz jest dwanaście minut filmu.
A ty jakoś montujesz te filmy?
Słucham?
Ty jakoś montujesz te filmy?
Hmm? No tak. Ja najczęściej z CapCuta wysyłam. Ty... O, deszcz jest, mogę latać trójzębem.
Snifer Joanna.
Hmm? Ten anielski miecz, co teraz mam, to kupiłem go za pięćdziesiąt ka. Ojej, oj. Zlagowało.
Gdzie ty jesteś?
Zlagowało tak mocno, że crasha już dostałem. Oj.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, crasha dostałem. Zaraz dołączę znowu. Właśnie mi się krystalu. O, Minecraft. Zaraz się włączy.
Widzę.
Mm.
O, jesteś.
Mm. Przed chwilą zrobiłem taką ścinkę, żeby loginu mi nie było widać. O, dobra, siema. Ja oczekuję, że z miesięcznej będę miał epicką i dropnie mi Elkę. Ja tak zawsze to przeczuwam.
A ja niedługo zarabiać będę. Od pięciuset subów.
Jak za...
No zarabiać by...
A.
No. Na prawdziwe konto.
A ile się zarabia wtedy?
Nie wiem, jeszcze, jeszcze nie wiem, bo, bo jeszcze nie zarabiam. A jakiego masz seta? Bo ja tylko cztery trzy jeden.
Ja nie mam seta takiego.
A, okej. Jak coś to ja też mam czapkę żółwia, ale bez szablonów. I się nazywa hełm prezydenta, to napad.
Ja dzisiaj kupiłem za czterdzieści tysięcy.
O.
Opłacało się.
No chyba tak. Mi, mi się opłacało za pięćdziesiąt tysięcy ten anielski miecz.
No tanio. Dostałem trzy tysiące czterysta czterdzieści.
O. Ale teraz mam zero na koncie, bo wydałem wszystko na ten anielski miecz jedynie. Który nie wiem, czy mi się opłacał, bo mam lepszy nederytowy.
Pokazać ci moją, yy, mój warp?
No okej. Okay. A jak się nazywa?
Golemix. Przez, przez X.
A mój kolega kupi tą skorupkę za A pięćdziesiąt K. I ma, te, i ma takie same szablony jak ty. Też diament. On się nazywa... Mój brat się nazywa Polo kropka p l. jeden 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 jeden.
A to jest twój brat.
Mhm.
Siedzę obok niego.
A, dobra. Ja go ogólnie chyba jakoś znam.
Ej, ciekawe czy...
Kojarzę.
Ej, ciekawe czy ten spawn, co nie?
Co?
E, to, to jest działka. Bo jakiś poziom zero jest i nazwa spawn, właściciel crafted kropka p l.
Wydaje, że oni stworzyli specjalne konto, które się tak nazywało i po prostu ustawili, żeby miał już zerowy poziom.
No. No.
Tak w sumie no to...
A napiszesz na Discord, jak się nazywa twój warp?
Tak? Dobra.
No. Odpalam Discorda. Okej, okej.
Czy nie tak? Nie.
Idę na tego warpa.
Sorry, tak, nie. Nie tak.
A mogę z, a mogę z bratem?
No.
Okej. No, Golemix. Siedzę tam. Dobra, jestem na twoim warpie. I na, napierak V dwa tu jest.
No.
A raz mojemu bratu o, jakiś gościu powiedział na jednym war, a, arpie jakieś przekleństwo, żeby coś, żeby poszedł stąd. Nie wiem, co się dzieje z tymi graczami.
Chodź.
No.
Pokażę ci coś.
No okej. Okay. Okej. Kopiesz, okej.
Ci zrobię korytarz. Pokażę, ile tam jest bloków.
Okay. Dużo. Ja mam tylko cztery bikony.
Jakieś
A w Ender Chestie mam jednego. Znaczy sprzedałem go na aukcjach. Sprzedałem go i dalej jest ten beacon za dwadzieścia cztery ka.
Jak to jeszcze jest sześć kratek tego.
O, okej.
No i tyle ogólnie to jest.
Hmm. Co, co trzeba wypełnić? Wypełnienie chyba będzie szybsze. Ale ten napierak chyba awczy, nie?
Ano.